Cześć, witam. Wtorek rano, czekam na dostawę kopary, jest za 15 siódma rano. Ogarniam trochę, już podłączam zaraz agregat, jeszcze trochę może za wcześnie dla sąsiadów, żeby nie hałasować, żeby tam wypompować tą wodę. Trochę mrzawka leci, mam nadzieję, że to nie będzie powód dla chłopaków z wodociągów, żeby nie przyjechać. No ale nigdy nie wiadomo. Co? Zaraz smaruję koparę, bo wczoraj trochę by ją wypukało tu pewnie na sworzniach na dole i na tulejach, więc zaraz zasmaruję. Co jeszcze? Przygotowane mam w sumie wszystko, także no tylko czekać na dostawę. Wczoraj się ugadałem po prostu z kierowcą, że on sobie pauzę gdzieś wykręci, tam na jakimś parkingu se znajdzie po drodze, nie będzie się śpieszył, bo jeszcze miał, jak wracałem w pół do siódmej, to miał jeszcze 300 km, także byłby tu pewnie, kurde, nie wiem, 10, 11, bez sensu, po ciemku to by było ten, także fajnie jemu pasowało, mi tak samo, nie musiałem wracać. No i co? I bierzemy się zaraz za robotę. Mam nadzieję, że tą studnię dzisiaj ogarną, wczoraj nie mieli jej na miejscu, jutro pojadą, dzisiaj mają odebrać. Także spoko, no i czekamy na Mecalaca, że kiedy dojedzie, zobaczymy. Dobra, kierowca jeszcze nie ma, nie dzwonił do mnie, także jeszcze może jest gdzieś w drodze. Także ja się wezmę trochę, jeszcze zacznę odkopywać.
Dobra, kierowca jeszcze nie ma, nie dzwonił do mnie, także jeszcze może jest gdzieś w drodze.
Ile tam mogę, żeby tamci mieli więcej miejsca ci z wodociągów.
Także ja się wezmę trochę, jeszcze zacznę odkopywać.
Żeby nie było problemów żadnych i żeby to szło dzisiaj ci z wodociągów, żeby nie było problemów żadnych i żeby to szło dzisiaj jak po maśle, jak to mówią.
Ile tam mogę, żeby tamci mieli więcej miejsca. Jak po maśle, jak to mówią. No ale to się wszystko okaże. Także ja odkopię ile mogę.
No i zobaczymy, jak to poleci.
No ale to się wszystko okaże. Także ja odkopię ile mogę.
Przyjadą dzisiaj, jeśli chodzi o wodociągi, coś tam będą robić, nawiertkę jakąś będą wstawiać i studnia ma być później, także coś tam będą działać.
No i zobaczymy, jak to poleci.
Nie będę zasypywał tego chodnika gliną, bo oni powiedzieli, że chcą sobie zasypać to piachem, żeby mogli to zagęścić. I w sumie racja, jak tak chcą, niech tak robią. Ja już czekam, czas się duży, ostatnie 10 minut czy 5 i maszyna będzie. Wszystko na widłach spakowane, także gitara. Słuchajcie, sam muszę zjechać, także <laughs> będzie niezła misja. Ale schodzi w dół maszyna, także chyba dam radę. Co? Wszystko ok? Dobra. Pany nie chce mi wyjechać. Chwila, moment. Nie. Ja pierdolę. Ja pierdolę, panowie i panie.
Co za misja, słuchajcie. On chyba sam ma hamulec, mam nadzieję, że nie zacznie mi lecieć w dół. Jest uczucie takie, jakby miał się mi zaraz wypierdolić, no ale co? Ktoś wjechał, to ktoś musi zjechać. Jak już będę na dole, to będę szczęśliwym człowiekiem. Kierowca miał zjechać, tak zostało mi powiedziane na tym. Na rozładunku. Opuszczę sobie chyba trochę, żeby środek ciężkości poszedł mi. Bardzo w porządku kierowca, naprawdę. W porządalu i takich ludzi się naprawdę lubi od razu. No i teraz jest największy kąt, no i teraz już nic nie zrobię. Albo jebnie, albo nie jebnie. Jak przednie, ok? Przednie Dobra, trzeba do góry teraz podnosić. Maszyna jest nad ziemi. Panowie i panie. Normalnie ręce mi się trzęsą. Co zależy ze mnie, co? Kurwa, w domu. Ja pierdzielę. Elegancja. Elegancja, Francja. Dobra, sąsiad pojechał. Znaczy poszedł. Ja muszę dolać paliwa, bo jest mało. Musiałem zlokalizować oczywiście ten, nie? Muszę chyba go zgasić, żeby ten... Widły stoją w miejscu, także jeśli chodzi o rozdzielacz, chyba jest w porządku. Nie opada mi on. Także chyba wszystko jest gitara, tak jak być powinno. Jeszcze się okaże, ale na razie bynajmniej nie lecą, nie? Nie leci w dół ramię w ogóle, to też jest ważne. A, siłownik też jest zrobiony, zobaczcie. Tu jest wszystko zalane, a tu mamy suchuśko. Nic nie widać, żeby gdzieś się sączyło. Także uszczelnienie jest zrobione. Na plus dla sprzedającego, tego co miał mi robić serwis. Zaraz zobaczymy jeszcze dalej gdzieś. Gdzieś miałem lejek. Jest lejek.
Zalejemy to, ale z tego co widziałem na misce uszczelnienie nie jest zrobione. Także zobaczymy, jak z tego się będzie lało, czy jest do tego ciężkie dojście. Uszczelkę można kupić zawsze, samemu to wymienić, jeśli będzie taka potrzeba. Będę musiał sprawdzić dokładnie, ile mam oleju, jakie straty są w tym. To jest hydrauliczny, nie? Tutaj się leje hydrauliczny, a tu mamy diesla, dobra. Czy mogę to robić na tym? Nie, zgaszę chyba maszynę, żeby nie było. Co do filtra powietrza, nówka jest założona, także kolejny plus dla sprzedającego. Jest tak, jak być powinno. Zaraz zobaczymy jeszcze filtr oleju, jak go zlokalizuję. Słuchajcie, jeszcze sprawdzam sobie luzy takie, jakie mogę w miarę. I patrzę teraz na boki na przykład sobie będę ruszał ramieniem po opuszczeniu jego. I powiem wam, że jest sztywno, jeśli chodzi o ramię. Tu bym się do niczego nie doczepił. Ale nie wiem, czy nie czuję lekkich luzów gdzieś na przegubie, tu gdzie jest jeden z drugim łączony. Jak się kurde... To teraz widły akurat uderzyły, ale mam takie wrażenie, jakby coś pode mną gdzieś lekko tego nie sprawdziłem na przykład, nie? To trzeba będzie jeszcze podopracowywać, co i jak. No i tyle, na razie idę pomóc tamtym tym z hydrauliki, nie? A później przyjadę po powrocie ze Świnoujścia, to jeszcze będę tutaj obcinał i rozkminiał co i jak. No ogólnie jest jak jest. <laughs> Jestem zadowolony chyba. Maszyna zapaliła od razu, nie było żadnych problemów tutaj ani nic takiego, także ja lecę teraz działać tam, pomóc im z tą hydrauliką i później będziemy się widzieć. Tymczasem maszynę gaszę i tyle. No i do zobaczenia z update'em następnym za jakiś czas. Tak to wygląda właśnie podłączenie całej tej aparatury. Dobra, ja spadam, tak jak mówiłem, muszę na Świnoujście lecieć z tą przyczepką ogarniać. No i jeszcze dzisiaj tu wrócę. Jeszcze pokażę za chwileczkę wam, jak tam z tym. Z tą rurą wyglądał, jeszcze tylko woda nie zalała. Kurde, mało widać, ale rzucę w miniaturę najwyżej zdjęcie tej rury, jak była cała podłączona. Także jest najważniejsze wypuszczone. Jak materiał przyjdzie, jutro będą działać dalej od rana. Ja już na promie płynę z powrotem. Tablica rejestracyjna jest do przyczepki, tylko tam problem był z jej datą produkcji i w ogóle. Bo nie ma tego nabitego nigdzie na żadnej tej tabliczce znamionowej, także zobaczymy, jak to wyjdzie na przeglądzie. No i lecę teraz, wracam do tego, do maszyny, posprawdzać jeszcze, popatrzeć, muszę poukładać te kurde łyżki i w ogóle sprawdzić, czy będę umiał je przepinać, te łyżki całe, odpinać i zapinać, to też się zobaczę, stestuję od razu. No i tyle, no i jutro kolejny dzień, jutro podłączają prawdopodobnie studnię u mnie już.
A ja będę mógł zacząć coś działać, czyli prawdopodobnie kopać dalej pod rurę. A, miałem zadzwonić po ten kabel, także biorę się już i dzwonię po ten kabel. Zobaczymy, co się ukaże, jakie to koszta by były transportu i w ogóle. Dobra, ja już z powrotem na miejscu moich walk. Właśnie biorę teraz kawałek papieru, żeby sprawdzić, czy olej był wymieniony. No ale myślę, że jak filtr był wymieniony, to olej też ktoś tam wymienił. Zobaczcie, czyściutko, ale jest kurwa przylane, nie? Na bogato. Nie wiem, czy to nalewał, czy oni go pod korek zalali, czy co. Dokąd to jest? No tak trochę jest ponad maksa, no bez tragedii. Nie ma jakiejś tam tragedii. Tu w miarę czysto ogólnie jest jakoś. Nie wiem, czy to było myte, czy tu było coś wymieniane. Nie wiem, co to będzie. Pompa paliwa. Tak jakby po regeneracji była, mi wygląda ona. Silnik Cummins jakiś. Date of manufacture 2006, 11, 13. Czyli listopad 13 roku jest data produkcji tego pana. Nic tu więcej nie mówi mi. A, miałem zobaczyć, jak tu z wodą jest, bo tamten zbiorniczek, zobaczcie, a nie. Jest normalnie połączony, co ja gadałem? Wszystko jest git. Czyli trzeba mu dolać tam. Nie wiem, czy tu jest płyn, czy co, ale idę automatycznie teraz, kurde, czy ja coś znajdę, niegazowaną mu dam, nie? Też będzie żył. Bo ja myślałem, że tu coś była kombinowane, ale tu jest elegancko. Wszystko, wężyk idzie do wyrównawczego, także trzeba go zalać tutaj. Od razu. Bo tam mi wspominał taki Paweł, ten tutaj z YouTube'a też, który mi pomagał trochę z tematami Mecalaka i całą instrukcję do niego dostałem na WhatsAppie od niego. No i właśnie mówił, że czasem jest kombinowane, że żeby nie ciekło z nagrzewnicy, to odłączają w ogóle cały ten, jak to się nazywa? Odłączają cały... Oż ty kurde bestio. Odłączają cały aparat ten nagrzewania, nagrzewnicę po prostu, żeby nie ciekło tam z wieży gdzieś na elektrykę i takie akcje mogły się dziać, ale tutaj wszystko jest git. Tylko nie wiem, czemu te rurki takie są zaślepiane, ale widocznie tak ma być. Niegazowaną oazę mu damy, to będzie miał takie chłodzenie. Tu też jest coś na rzeźbie zrobione. Nie mam pojęcia, co to jest. Trzeba będzie to namierzyć i rozkminić, co takiego. Jakiegoś pięknego dnia letniego na pewno się też wezmę za co się wezmę któregoś pięknego dnia? Za oczyszczenie sobie jej takie gruntowne. Choć jakoś bardzo zawalona nie jest. To też nie ma co narzekać.
Ale widzicie, serwis panowie robili na uzupełnić płyn, znaczy wody, nie? Dam mu wody, no co? Przed zimą trzeba będzie spuścić i to płynem zalać, nawet nie wiem, ile tu wchodzi. Ale widzę, że ma zapotrzebowanie, bo nalałem 2 literki, a to jeszcze mało. Ale mam jeszcze chyba jedną tam oazę jakąś. Także zapodam mu też oazę jeszcze i odezwę się za chwilę. Znaczy też na wieńcowym nie jest sucho czasem, czy było dbane i smarowane, ale widzę, że jest smar. Także tu spoko. Nigdzie nic nie ciągnie, nie ten. Gdzieś te lekkie stuki takie przy lewo-prawo ruchach, ale tego sam nie sprawdzę, bo tego będę potrzebował kogoś jeszcze. No i co tu więcej patrzeć, nie? Ta stabilizacja działa też tak jak powinna. Wskakuję na górę chyba i zaraz może podziałam z tym, przy załączaniem i z rozłączaniem sprzętu, bo tego jeszcze nie umiem robić, ale tam miałem pokazane, także chyba sobie dam radę. Dobra, zamykam tu sprzęt i zaraz się odezwę. Słuchajcie, dziwna sprawa, ale to mi to wygląda tak, jak to by była klimatyzacja, kurde, takie wężyki to mi się przypominają z klimatyzacji ogólnie kompresora, nie? Ale co, hydrauliką by był napędzany? Dziwne to, nie, chyba raczej mi się wydaje. Ściągam antenę CB, no bo niepotrzebna mi na razie. <laughs> Bynajmniej. A coś tam było. Zaraz sobie sprawdzę też lampy przy okazji. Radio działa normalnie, także nie muszę nic kombinować. Mam radyjko w zestawie. <laughs> Tak dziwnie on chodzi, z tej strony fajnie słychać, sobie szumi, a z tej jest takie tu, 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 o. O, a tu jakieś powietrze coś tu jest, to zaciąga, to dlatego. Chyba. Dobra, cykniemy awaryjne i zwykłe światła teraz. Zaraz zobaczymy. Tu chodzi. Już widzę. Tu chodzi. Tu chodzi. Tu brakuje plastika, ale to gdzie musi dosztukować tak samo z tym lusterkiem coś trzeba się... I tu nie chodzi, żarówa do wymiany. Chociaż żarówa wygląda cała. Także trzeba to będzie przejrzeć, o co tu chodzi. O! Była mrugła przed chwilą. Gdzieś coś nie łączy tylko. O, już chodzi. Dobra, to to mamy. Awaryjki działają. Możemy wyłączyć je. A, od razu wyłączę ten. A, już wyłączyłem. To dobrze, że pamiętam. Dlatego to jest wytarty taki przycisk. Zawsze trzeba wyłączać ten. Dobra, światełka teraz patrzymy.
Jest przód. Góry nie widzę, ale pewnie gdzieś włącznik jest. Tylna prawa jest do zrobienia. Ale to spoko, damy radę. Wymienimy lampeczkę, będzie git. Słuchajcie, próbuję wypinać łyżkę i nie powiem, że nie mam z tym problemów, bo mam. To powinno wyjść tak, o, nie? O, jakoś, ale jak dalej? No nie mogę, za cholerę. Czy mam je zaprzeć sobie? No to będę rył o ziemię, nie? O! Patrzcie, kurde było już. O, o, o. Nie, nie wchodź mi już. Teraz cofnę może do tyłu trochę. No i dobra, mamy. Jesteśmy w domu. Teraz próbuję zapiąć kolejną, nie? Ale czekajcie, bo ja to wypiąłem. A, bo on... O co kurde kaman mi tutaj? Bo te kolce są tu, ale po co? Czy ty... Muszę ich obciąć, jak to wygląda, jeśli chodzi o te, no bo po co mi te kolce są? To jest jakaś dziwna sprawa, coś wypiąłem. O co tu chodzi, kurde? Co, łyżka odwrotnie by chodziła? Mamy to. Aha, one tu mają, dobra. Wszystko git. Spróbujemy teraz zapiąć, zobaczymy, czy się uda. Powoli, spokojnie, może uda mi się wszystko ogarnąć, nie? Nie od razu tam zbudowali, nie wiem co. A. Kiera w dół. Za fajerą, dobra, jedziemy spróbować założyć łyżkę. Tu jest koło, w końcu namierzyłem, czyli pod moją nogą praktycznie. Dobra, i teraz tak. I z gaz. Ja mu gaz, a on z gaz. Trzeba więcej gazu dawać, muszę się nauczyć tego. Ech, dobra. Stabilizację wyłączamy za każdym razem, żeby nie zajechać mostu, tak? Zostało powiedziane i tak robimy. Jeszcze podjadę sobie trochę bliżej tej łyżki. Dobra, i teraz tak.
Rzeczy proste nie zawsze są proste i się wydają. Trzeba było sobie teraz lekko ruszyć to. O, właśnie, tak. Delikatnie. No, coś mi tam się rusza. Nie chcę nic zepsuć, kurde. Nie w tą stronę. Kurde, jest odwrotnie jak w Kubocie. I co, już? Dobra, słuchajcie. Zaraz mi pewnie spadnie. Czy ona już siedzi teraz? Ja pierdzielę, ale kawał łychy. Jadę coś skarpować. <laughs> Dobra, odjeżdżam do tyłu. Nie za bardzo mam co. Jakaś linka mi tam wisi. Kurde, gdzie bym to sprawdził, tylko nie mam na czym tak za bardzo. A tu mam trochę ziemi do przegarnięcia, dobra. Jedziemy zobaczyć, jak to będzie działać. Dobra, słuchajcie, jadę. I coś tam kopię. Tak sobie tylko sprawdzam, jak to wszystko działa. Na pewno nie będzie łatwo się przyzwyczaić do maszynki, ale spoko, zaczyna mi się to podobać. Prędkość wiadomo, ta jest wolniejsza, ta MSX jest wolniejsza o chyba 1,5 obrotu na minutę. I chyba będę musiał tu w tym momencie też działać z tym, z hamulcem ręcznym albo z tą stabilizacją, ale fajnie, fajnie, kurde. Wykop tym to będzie sama przyjemność, oczywiście jak się człowiek ogarnie do tego, bo to też takie nie hop siup. Ale spoko. Dobra, ja się pobawię dalej jak dziecko w piaskownicy. W sięgu też troszkę ma. I skarpowanko, tak będzie szło. Fajnie, kurde, dobra. Lubię to. Test wieńca sobie robię teraz. Trzeba spojrzeć na luz na tym. Już patrzałem tam, ale jeszcze sprawdzam. Unoszę do góry koparę na ramieniu i na dół. Luzów żadnych nie ma. O. Wszystko ładnie, pięknie chodzi. Znaczy nie chodzi. Także to jest ok. Wieniec będzie chyba w porządku. Chyba nawet na pewno. Zaczynam się wdrażać powoli już w niego. Także kilka godzinek. <laughs> Myślę, że zanim na jakąś fuszkę się pojedzie, to na pewno trzeba będzie trochę godzin spędzić, ale już w porządku mi to zaczyna iść. Na stabilizacji jak włączony jest naprawdę dużo stabilniejszy ten sprzęcik. Także kurde, fajnie, fajnie. Na pewno też inne patenty tutaj są, żeby podjechać, wykop jakiś zrobić czy coś, to trzeba rozkminić się wcześniej, żeby później, wiadomo, że na gąsienicach się wiedzie lepiej gdzieś tam, kurde, niż na jakimś tym, niż na kołowej, nie?
Ale spoko, spoko, to fajnie. Fajnie to gra i fajnie to jest. O kurde, muszę być delikatniejszy. Coś takie... O, takie są jakby kurde stuki. Jak robię lewo, prawo, lekko sobie postukuję. Będę musiał kogoś poprosić, żeby mi tu wsiadł za stery i lekko poruszać po prostu lewo, prawo i ja tam będę mógł zajrzeć wtedy. Jakiejś tragedii nie ma, ale słyszę te stuki, one ich nie powinny występować raczej one. Podczas kręcenia się nie ma żadnego rzężenia wieńca, także... O, ale podczas zatrzymania się jest takie du, du. O. Także to jest... Będzie do sprawdzenia. Nie wyczułem tego tam na miejscu. Choć trochę tam tym się kręciłem, ale wiadomo, to człowiek podniecony to tak samo jak z samochodem się jedzie, kupuje, a później przez 2 miesiące się znajduje, czego się nie zauważyło, także no tak to bywa, no. Siła. Jeszcze trochę, ja dalej w piaskownicy w sumie. Jeszcze trochę sobie tu poogarniam, poćwiczę na kamieniach. Trzeba uważać na te przewody hydrauliczne, już zauważyłem, jak się takie rzeczy właśnie robi, jak te kamienie, to naprawdę trzeba uważać, żeby nie przycisnąć gdzieś. Na szczęście tu w Gryficach na miejscu mam, <laughs> widziałem, już mi się rzuciło w oczy, jest miejsce, gdzie się zakuwa wszystkie węże i gdzie robią węże hydrauliczne, także spoko na przyszłość wiedzieć. Mam nadzieję, że nie będę zbyt często musiał tego odwiedzać miejsca, ale jak się ukaże, że będę musiał, no to będę wiedział, gdzie jest, nie? Dobra, ostatni test z paletą. Zobaczymy, jak mi z tym pójdzie. Chciałbym zobaczyć tylko sobie. Na razie ciężko mi ogarnąć to sterowanie tu, żeby tak fajnie jakoś się w miarę możliwie, kurde, łamać i dojeżdżać do celu. Jestem mało delikatny jeszcze. Zobaczymy, jak mi z tą paletą tu pójdzie, kurde. A, to trzeba odsunąć dalej, żeby widły można było wziąć wyżej, dobra. Właśnie rozkminiałem, mówię, czemu ona nie ma tak od siebie w ogóle, kurde, tego, nie? A to tak o się dzieje. Dobra, czyli trzeba być po prostu trochę dalej palety. I tak jeszcze mało. Ale dobra, zobaczymy, czy teraz bym dał radę. Powiedzmy, że tam 10 skrzynek browarów na tej palecie leży.
I nie mogę tego pobić. Prawdopodobnie już by leżały. Trochę na widlaku robiłem w przeszłości. O, nie w tą stronę. Trochę trzeba będzie poćwiczyć na pewno. I góra. Na siebie. No spoko, nie będzie tragedii. Trochę się podszkoli i ten. Dobra. Ja będę na tym chyba zakończał moje całe dzisiejsze działanie. No i co? Złożę z tego jakiś filmik, zobaczymy, jak to dalej. Jutro studnia jest w planach. Będę chyba małą kopareczką kopał już ten tunel na co? Na kurde wodę i prąd. Jechał już do domku. Coś się nie odzywają z tym pozwoleniem na budowę. Mam nadzieję, że niebawem to już przyjdzie. Mam nadzieję, że w tym tygodniu nawet. Jutro mam też trochę jeżdżenia do załatwienia jakiejś sprawy. Już mam 17, także ja będę kończył. Dziękuję za to, że oglądacie, że jesteście ze mną. Nowy sprzęt wjechał na rejony, <laughs> także będzie co grzewać. Jak będzie co robić na pewno. Będzie też trochę łatwiej, bo tu można będzie podnieść tu to, tu tamto, także spoko. No i co? Zakończam to i pewnie widzimy się niebawem w następnych filmach. Trzymajcie się, cześć, pozdrawiam, dzięki za suby, dzięki za lajki, dislajki i za wiele komentarzy. Trzymajcie się, cześć.